Siemaneczko, z tej strony misssims, a na waszych ekranach kolejny odcinek z losów rodziny Parker. Słuchajcie, tak jak się umówiliśmy w poprzednim odcinku, to będzie odcinek, gdzie nasza Elena troszeczkę odpocznie. Jak ona jest drobna w ogóle, zobaczcie. Powiem wam, że w nocy robiła sobie pierścionek i też go od razu ma założone. Wygląda rewelacyjnie i pasuje po prostu do jej różowych wszystkich dodatków. Myślę, że dzisiaj sobie pojedziemy właśnie do jakiegoś spa, pojedziemy sobie może do jakiegoś sklepu, gdzie kupimy sobie nowe ubrania, bo Elena zasługuje na odrobinę rozpieszczenia. Słuchajcie, do domu wyobraźmy sobie, że zaprosiliśmy przykładowo Anitę i to ona zostanie z dziećmi. Swoją drogą, jak już jesteśmy przy dzieciach, no to niestety Olga jest bardzo smutna, gdyż w nocy dostaliśmy telefon, że zmarł jej ojciec. Wprawdzie nie był on jakoś super istotny w naszym życiu, nie pojawił się. Wydaje mi się, że Olga go nawet nie poznała, no ale niestety jakoś tej straty po prostu doświadczyła. Zaraz wam pokażę tutaj w naszym drzewku genologicznym jest i Olga, no jest jej ojciec, który zginął, jak widzimy, od ognia. Swoją drogą, jak weszłam sobie tutaj w to drzewko, to zauważyłam jeszcze pewną sprawę, że uwaga, uwaga, Blanka poszła tutaj za naszą namową i ma synka. No tak szybko to myślę, że po prostu go adaptowała, ale oczywiście pojedziemy poznać Przemysława, który jest naszym wnuczkiem. I w chwili obecnej, jak widzicie, mamy czworo wnucząt, tak się chyba mówi. Będziemy po drodze gdzieś tam namawiali nasze inne dzieci, żeby też właśnie tutaj rozwijali swoje rodziny, zwłaszcza że teraz mają taką możliwość, dlatego że w mieszkaniach mogą tak naprawdę te rodziny zakładać. Słuchajcie, żeby nie tracić więcej czasu, chodź, to jest dzisiaj twój dzień wyjścia. Jak widzimy, jest Dzień Miłości. My to sobie zrobimy jako Dzień Miłości do samego siebie. Także od razu lecimy, podróżujemy, wzywamy taksówkę, jedziemy same, bez nikogo. Może jak nam starczy troszeczkę czasu w tym odcinku, to wjedziemy dzisiaj do Blanki, poznać się z Przemysławem, z Przemkiem, może tak sobie trochę skróćmy, bo jak wiecie, nam po prostu na tych relacjach rodzinnych zależy i chcielibyśmy je pielęgnować. Dobra, otwiera nam się mapa naszego miasta. Tutaj chyba nigdzie spa nie mam umieszczone, w ogóle nie wiem, czy mam gdzieś umieszczone spa, teraz tak sobie zdałam z tego sprawę. Zaraz zobaczymy. Tutaj gdzieś coś, mamy sklep, mamy kręgle, plac zabaw, restaurację, no nie żartujcie tak sobie. W kino jakieś, sklep z lodami, kawiarnię, tak nie, też kino, basen. Ej, serio? Kurczę, ale mi jest przykro teraz, ale jestem gapa. Mogę na tym etapie umieścić spa. Słuchajcie, spróbujemy umieścić spa. Przypominam też, że w Origin nazywam się Ironiczna. Jeżeli chcielibyście coś sobie pobrać, to śmiało możecie się czymś poczęstować. Ja nie jestem dobra w budowaniu, jakoś rewelacyjnie nie buduję. Używam modów, do których linków wam nie podam. Proszę, nie proście mnie o to w komentarzach, dlatego że ja moje mody ściągałam naprawdę bardzo dawno temu i nie znajdę linków, nie mam zapisane nazw, więc po prostu zaakceptujcie fakt, że jest to niemożliwe. Dobra, wróćmy tutaj do tego, co chciałam zrobić. Moja biblioteka, ja nawet kurczę nie wiem, jak z tego poziomu miałabym to umieścić. Spróbujemy.
Momencik, momencik, weźmiemy sobie może tutaj teraz tak, parcelę Maxisa, bo ja bym chciała te podstawowe spa, które jest tak naprawdę w tym dodatku. Zaraz zobaczymy, czy nam się tutaj uda to zrobić. Spa doskonała w harmonia. Zobaczymy, nie możemy tak umieścić w tym trybie gry, nie można umieszczać parceli. Kurczę, trochę mi to komplikuje, bo mi bardzo na tym zależało, żeby właśnie taki dzień zrobić tutaj naszej Elenie. Także słuchajcie, ja sobie przerwę tą podróż, wejdę sobie do miasta, umieszczę sobie spa i wtedy widzimy się już z Eleną na miejscu. No i słuchajcie, jak powiedziałam, tak zrobiłam i właśnie przybyliśmy na miejsce do świeżo wybudowanego spa, jakby nie było, powstało <laughs> kilka sekund temu. Słuchajcie, tutaj też jest dużo facetów, moglibyśmy znowu zapoznawać naszych przyszłych mężów. Nie wiem, czy będziemy to robili, właściwie czemu nie? Dzień dla nas oczywiście, ale przy okazji, jeżeli możemy mieć z tego korzyści, to się postaramy. Słuchaj, ja bym chciała, żebyś na dzień dobry przebrała się może w szlafrok, jak tutaj wszystkie, jak widzimy, kobiety. Dołączmy do teamu szlafrokowego i spróbujemy za chwilę oddać się to jakiemuś może właśnie masażowi. Lekcja koncentrowania energii zaczyna się za 30 minut. Poczekaj, poczekaj. To już się przebrała. Już chciałam mówić, to okej, to się nie przebieraj. Pójdziemy wtedy najpierw tutaj na jogę. Chodź. Chciałabym, żebyś tutaj wykupiła tą lekcję. Dołącz do lekcji koncentrowania energii. Myślę, że ci się przyda. Mam nadzieję, że zdążysz wejść na górę, bo 30 minut szybko w Simsach mija, ale uwaga, uwaga, chyba nam się udało. I uwaga, zaczynamy pierwszy punkt z dzisiejszego dnia dla nas. Pogoda sprzyja, jutro chyba się rozpoczyna lato. Trzeba będzie pomyśleć, co jest. Cieknąca nie wierzę, nie? Zobaczcie, jeden dzień. Chcieliśmy jeden dzień bez tego wszystkiego po prostu dla nas, ale oczywiście jakaś rodzina Robertson rozwaliła krany. Wezwiemy specjalistów, dzisiaj się nie będziemy tym w ogóle zastanawiali, bo dzisiaj chciałabym, żeby nasza Elena się troszeczkę tutaj odprężyła. Jak widzimy, mimo że nie ćwiczy jogi na co dzień, idzie jej naprawdę fantastycznie. Ja jestem z niej naprawdę dumna, dziewczyna sobie radzi, zresztą ona przez całe życie sobie radzi, to trzeba powiedzieć. Poczekaj, spróbujemy tutaj oczywiście naprawić tą sytuację w twoich mieszkaniach, ale nie będziemy tam jechali. Dzisiaj pozwolimy sobie jednak na odpoczęcie od tego wszystkiego. Poczekajcie, wyzwij drogiego podwykonawcę czy taniego. No dobra, weźmiemy drogiego, pieniędzy nam nie brakuje, także nie będziemy się tym przejmowali. Ćwiczymy dalej, dajmy jej tutaj skończyć. No humor jej nie dopisuje, bo cały czas też jest w żałobie, przeżywa stratę tego swojego przyjaciela. Elena jest bardzo, bardzo empatyczna, przez to teraz bardzo po prostu cierpi. Mimo że ma taką całą listę znajomych, to nie jest tak, że czyjaś śmierć w ogóle jej nie obchodzi. Także, ale zobaczcie, naprawdę jaka lista, niezła, nie? Także po prostu, no jest to dla niej wszystko tutaj ciężkie, dlatego taki dzień dla niej się jej tutaj należy. Cały czas ćwiczymy jogę, no nie poddawaj się, próbuj. Ja widziałam, że to była bardzo trudna pozycja, ale dałabyś sobie z tym radę, Eleno, no co ty, nie odpuszczaj. No a z tą pozycją to nawet ja bym sobie dała radę, <laughs> szczerze mówiąc. Nie jestem zbyt dobra w jogę, ale ta wydawała się być naprawdę łatwa. Coś nam się ona chyba po prostu przycięła, tak mi się wydaje. Dzwonimy po wykonawcę, 650 simoleonów, no wow.
Po prostu wow. No ale nic, no jak się chce mieć coś swojego, to trzeba o to dbać. Porozmawiajmy się oczywiście, porozmawiajmy się. Poznajmy się oczywiście tutaj z tym panem. Będziesz potencjalnym naszym przyszłym tatusiem. Kto wie, może nawet dzisiaj tutaj ten dzień się tak skończy, że znowu zajdziemy w ciążę. Obiecałam jej dzień wolny od tego. Jak widzimy, cieknącą wodą się w końcu ktoś zajął, także super. Ej, patrzcie na to! Najwyższa półka, niesamowite! Nasze mieszkanie ma 5 gwiazdek. Możesz się spodziewać napływu potencjalnych lokatorów, którzy chętnie zapłacą więcej, by mieszkać w tej oazie luksusu. Także było warto. Naprawdę było warto. Czy ja mogę im podnieść cenę? Nie mogę jemu. No zresztą i tak bym nawet nie chciała. Nie chcę być aż takim złym człowiekiem. Ale super, bardzo się cieszę. Zawsze to coś tutaj po prostu świadczy o tym, że jednak obchodzi nas, co się w tych mieszkaniach dzieje i że Elena jest fantastyczną właścicielką mieszkań. Dobra, z panem się poznaliśmy, się zaprzyjaźniliśmy. Myślę, że po takim relaksie moglibyśmy sobie wskoczyć tutaj na bieżnię, trochę sobie poćwiczyć, trochę dać temu ciału. O, nasza córka dzwoni, gratuluje nam porodu dwójki wspaniałych dzieciaczków. Trochę sobie wskoczyć tutaj właśnie na bieżnię, żeby te ciało, może nie ciało, a bardziej kondycję troszeczkę swoją poprawić. No bo jednak Elena kondycję musi mieć naprawdę na wysokim poziomie. Ścigamy się tutaj z panią. Myślę, że pani jest trochę nieadekwatnie ubrana, no ale cóż, to jest oczywiście jej decyzja. Z tobą chyba już mamy dziecko, nie? Mamy. Tylko nie zakończyliśmy romantycznego tutaj stosunku. Moglibyśmy się za to kiedyś zabrać, zobaczymy. Na razie nie mamy czasu, bo biegamy po prostu tutaj jak dzika gazela pędzi nasza Elena, patrzy przez okno na restaurację, możliwe, że jakieś pyszne rzeczy ją tutaj motywują, zapachy, wiecie, dobiegają, gdzieś tam przez okno coś widzi, także się bym w ogóle nie zdziwiła. Dobra, myślę, że moglibyśmy iść poznawać dalej. Ten Gustaw też mi się podoba, też jest dość ciekawy. Kurtuazyjne powitanie, też będzie naszym przyszłym tatuśkiem, także tutaj od razu idziemy do niego zagadać. Cześć Gustaw, miło poznać. Chcielibyśmy zamówić sobie jakiś masaż, ale wiesz co, skoczymy tylko szybciutko pod prysznic, albo się właściwie w wannie zanurzymy, żeby ci tak, wiecie, nie śmierdzić tym potem. Dzwoni do nas Blanka, odbierzmy, może ma jakieś pytania, jest świeżo upieczoną mamą, więc może ma jakieś wątpliwości, a Elena doświadczenie w tym temacie ma niesamowite. Także tutaj oczywiście jej udzielamy rady, że kolka po jedzeniu to nie jest nic dziwnego, że maluszka trzeba troszeczkę ponosić, bla, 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 bla i inne takie matczyne piardu, piardu. Także tutaj oczywiście jej pomagamy. Dzwoni do nas też Darel. Według mnie warto spróbować, nie wiem nawet co to było, na pewno przyjaźni czy miłości, warto spróbować. Dzwoni do nas Kyle, zobaczcie, no mamy dzisiaj naprawdę gorącą linię, ale nie mamy na to wszystko czasu, bo szybciutko lecimy wskoczyć pod bąbelki, żeby się tutaj wykąpać, odświeżyć. No i idziemy sobie wziąć masaż. Słuchajcie, nie po to przyjechaliśmy do spa, żeby z tego nie skorzystać. Weźmiemy tak, poddaj się masażowi, weźmy, no wzmagającemu płodność, nie, nie, dziękujemy bardzo. Weźmiemy sobie może masaż sportowy, zważywszy na to, co przed chwilą żeśmy tutaj sportowego przeżyli. Niech tam zrobi Gustaw. Łucja dzwoni. Co się stało, Łucja?
Aby pogadać. No dobra, chwileczkę też z tobą pogadamy, żeby nie było, że wiecie, od jednej córki odbieramy, od drugiej nie. Odbieramy dzisiaj od wszystkich naszych dzieci. Jak widzicie, nawet jak mamy dzień off od wszystkiego, no to jednak nie da się uciec od rodziny. Myślę, że nawet Elena by nie próbowała i jak widzimy, jest szczęśliwa, że z tymi swoimi dzieciaczkami może chwileczkę porozmawiać. Marta skończyła, niestety nie ma szósteczki. Nathan ma piątkę, także jak widzicie, nasze dzieciaki będą niestety z nami przez weekend jeszcze w tym wieku, co są. Szkoda, liczyłam na nastolatka, bo nastolatek jest nam w stanie więcej pomóc, no ale jest jak jest, też nie ma co zbytnio może dużo od nich wymagać. Uwaga, prosimy o masaż, nie wiem, czy to się tutaj uda, chyba nie, bo tu już przyszedł jakiś nowy pan. Też się z nim oczywiście od razu przywitajmy, poznawajmy mężczyzn tak długo, jak się da. Poproś o usługę, weźmiemy sobie wtedy, może wybierzmy sobie jakiś inny masaż. Niech jest o olejek z rozmarynem, jakiś aromatyczny, zobaczymy, jak panu pójdzie. Uwaga, kładziemy się, udało się. Dotarło do mnie, że czas najwyższy adoptować dziecko. Masz chwilę, chcę was sobie przedstawić. To jest właśnie problem. Słuchaj, my przyjedziemy dzisiaj do ciebie, nie martw się, przyjedziemy, poznamy małego Przemysława, tylko daj nam chwileczkę, daj nam się jeszcze zrelaksować, bo naprawdę już od dawna nie mieliśmy tutaj o takich przyjemności, jak mamy teraz, także pozwólmy tej naszej Elenie troszeczkę na chwilę luksusu. Zobaczcie, pan ją masuje, wylał olejek, ona tutaj o czymś <laughs> dziwnym myśli, nawet nie wiem, co to było, nie chcę tego analizować, ale pozwólmy Elenie odpocząć. I uwaga, jest już wymasowana. Jak widzimy, pokazuje nam się tutaj pobudzający aromat, nuty mięty i aromatycznego rozmarynu z werwą przeniknęły z nozdrzy do mięśni. Mamy też tutaj taką małą jakby grzechotkę i dostajemy komunikat, że ktoś w sąsiedztwie, przepraszam, adoptuje niemowlę. Elena jest zachwycona, że ktoś, z kim się przyjaźni, ma w rodzinie niemowlę. I oczywiście pójdziemy tę niemowlę odwiedzić, tylko tutaj jeszcze sobie skończymy. Nie wiem, patrzę, tutaj widzę, że pani jest zajęta piłowaniem pazurków, ale moglibyśmy przyjść do tej pani, poprosić ją o usługę. Zażyczmy sobie manikir. Proszę bardzo, niech nam pani zrobi. Ja chciałam jeszcze, żeby nam tutaj ktoś obciął włosy, słuchajcie, i troszeczkę może zmienimy garderobę, zobaczymy, bo ja zawsze wchodzę w tryb tworzenia sima, żeby zmienić jej garderobę, a potem stwierdzam, że ona jest tak urocza w tych swoich różach, że szkoda jest mi to zmieniać i obawiam się, że teraz będzie tak samo, no ale spróbujemy. Jaki weźmiemy sobie lakier? Myślę, że ty byś chciała takie spokojne pazurki, tylko teraz tak, to jest z połyskiem, a to jest chyba mat. Weźmiemy sobie mat i wydaje mi się, że ten kształt, a co to jest? Zadbane paznokcie, ok, no to weźmiemy sobie zadbane paznokcie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, o ile w ogóle będzie wyglądało. Siadamy. Elena jak królowa siada na tronie, błyszczy swoim pierścionkiem, który sobie zrobiła sama. Możliwe, że ta pani od razu jej się spyta, skąd ma taki fajny pierścionek, czy mogłaby jej też go zrobić, ile za niego by wzięła. I tak właśnie pomalutku tutaj Elena też zapuszcza swoje, wiecie, macki swojego biznesu, bo to jest właśnie bardzo ważne, żeby rozmawiać w takich miejscach z ludźmi, bo ta pani pracuje na przykład z paznokciami, pracuje z kobietami, które dbają o dłonie i może właśnie tutaj nam pomoże w rozwinięciu naszego biznesu. Także jak najbardziej tutaj się staramy zdobywać znajomości. Uwaga, uwaga, oj, ale mi tutaj dziwnie kamera uciekła. Elena tutaj sobie troszeczkę szaleje. Ja szukam tego pana, z którym się już poznaliśmy. O, może być tutaj ten pan. Romantyczny. Spróbujemy go tutaj od razu może lekko, lekko poflirtować z nim, pokokietować. Ja wiem, że on jest w pracy, ale może nam chwileczkę tutaj poświęci i może jednak już zajdziemy w ciążę. Wiem, mieliśmy być dzień bez tego wszystkiego, ale słuchajcie, dzień już prawie minął. Zaraz jeszcze lecimy odwiedzić naszego wnuka, także wydaje mi się, że Elena mogłaby teraz pomyśleć chwileczkę po prostu o tym, o czym myśli zawsze. Czekajcie, chciałabym zobaczyć te paznokcie. No tutaj nie damy rady, bo ona akurat przenika przez tą panią, ale wiecie co? Ale nam zrobiła szpony. No ja wiem, że to są zadbane paznokcie, ale są za długie, zdecydowanie są dla nas za długie. Elena je połamie od razu, zmieniając <laughs> pierwsze pieluszki, także nie do końca mi się to podoba. No ale trudno, słuchajcie, dalej tutaj próbujemy teraz troszeczkę oczarować tego pana. Mam nadzieję, że nam się uda. Zaraz jakiś tutaj pierwszy pocałunek, że nie ma tutaj nikogo, z kim byliśmy, bo jak wiecie, staramy się ogólnie unikać miejsc publicznych, bo szkoda nam naszej reputacji, ale czasami robię wyjątek i zazwyczaj potem za ten wyjątek srogo płacę i zazwyczaj <laughs> właśnie tutaj się dzieją jakieś dramaty. Jak widzimy, Dzień Miłości, no do siebie to jedno, ale drugie chciałaby jednak, no nie wierzę, Ignacy. Ignacy od pierwszego odcinka cały czas tutaj zabiega tą naszą Elenę, nie przyjmuje do siebie tego, że Elena nie chce z nim nic poważniejszego i cały czas się stara tutaj ją poderwać. No podziwiam go cierpliwość, naprawdę podziwiam. I powiem wam, że jeżeli kiedyś Elena będzie babcią i już nie będzie mogła mieć dzieci, gdzie już kiedyś pozwolimy jej po prostu znaleźć miłość, no to się w ogóle nie zdziwię. Nie chce nas słuchać ten pan. Oj, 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 oj. Troszeczkę nam miłość poszła tutaj, niestety. Co chciałam powiedzieć? No to wiecie co, chyba pozwolimy im być w końcu razem, bo naprawdę po takim poświęceniu na to facet zasłużył. Zabraliśmy się nad uwagę, skradliśmy tutaj całuska. Chciałabym, żebyś jeszcze może wypiła potem drinka, ale poczekajcie, czy już teraz uda nam się Barabara? Chyba nie, bo zobaczcie, bardzo słabo idzie nam ten romantyczny tutaj. Jestem aż w szoku, on jest chyba bardzo po prostu oporny. Możliwe, że wiecie, boi się, że tutaj by stracił pracę, no różnie bywa, nie ma się też co dziwić. Także tutaj Oradek ma urodziny, Sylwester ma urodziny, wrócimy i będziemy <laughs> mieli... Co to było? W ogóle troszeczkę chyba ściszę, bo przesadnie mam aż głośno, aż się przelękłam. No jest chyba mega zadowolony facet z tego, żeśmy tutaj z niego zwrócili uwagę, ale chyba i tak jakoś super nie chce się z nami postarać o dziedziuszka, bo bym chciała tutaj, wiecie, w tym spa, może by nam się udało, ale na razie no bardzo wolno nam tutaj leci wszystko. Wyznaj zauroczenia, no na to chyba jest po prostu za szybko. Tu się postaram zdobyć ich umiejętności. O, jest już Barabara, okej, dobra. Postaraj się o dziecko pod prysznicem. Dobra, spróbujmy pod prysznicem, czemu by nie? Zobaczymy, może nam się uda. Uwaga, uwaga.
I chyba idziemy, moi mili. Zobaczcie, Elena go skusiła. Mimo że nie chciał początkowo, to jednak potem, no kto by odmówił Elenie? No co jest? O nie, bo oni tutaj mają te prysznice z płcią związane, także tak się niestety nie da. Słuchajcie, no to musimy spróbować raz jeszcze postarać się o dziecko, co wtedy tutaj w tym, a tutaj się ludzie odprężają, chyba będzie mi łatwiej te drzwi sprzedać. Poczekajcie, dajcie mi moment, trochę pokombinuję, czego się nie robi dla miłości, moi drodzy. Poczekajcie, bo tu są te drzwi, nie, nie są związane z płcią. Są, tutaj widzimy. Dobra, to tak, te sobie sprzedamy. Weźmiemy sobie od razu, postawimy tutaj szklane, żeby nie było, że nie ma żadnych. Ja kiedyś często w moich budynkach też dawałam te właśnie, wiecie, że tutaj tylko mężczyźni, tutaj tylko kobiety, ale potem mi to właśnie utrudniało, chociażby właśnie w takim momencie jak teraz, że Elena nie może tam wejść, no bo przykładowo jest to tylko łazienka dla mężczyzn. Ej, no nie mówcie, że on gdzieś idzie. No tyle, żeśmy się starali. Poczekaj chwileczkę. Przepraszam za szczek, to mój pies tutaj w tle się odzywa. Przypomina o tym, że gdzieś tutaj jest. Uwaga, uwaga, jeszcze go tutaj dorwaliśmy. Udało nam się, to spróbujemy raz jeszcze. Postaraj się o dziecko pod prysznicem. Zobaczymy, czy nam się uda. No dzień straciliśmy z życia Eleny. Gdzieś tam jej poszło to z dni. Ej, poczekaj, gdzie ty polazłeś? Polazł. Zniknął. Rozpłynął się niestety, no nic, trudno. Nie przejmuję się, bo to i tak miał być dzień bez takich rzeczy, więc jeżeli straciliśmy tutaj szansę, to świat się po prostu nie zawali, tylko się i tak rozejrzy, czy nie ma tu jakichś innych mężczyzn. Tu jest jakiś pan dorosły, także możemy się też z nim spróbować przywitać, ale to znowu weźmie nam czas. Nie, słuchajcie, nie. Jedziemy poznać Przemka, jedziemy poznać naszego wnuczka, zwłaszcza, że zobaczcie, jest bardzo późno. Mam nadzieję, że Blanka nie będzie miała nam nic przeciwko. Nie będzie miała nic przeciwko i nie będzie miała nam za złe, że tak późno żeśmy przyjechali, no ale po prostu jest to spowodowane tym, że dzisiaj mieliśmy dzień dla siebie. Także lecimy szybciutko, zamawiamy taksówkę i lecimy odwiedzić naszą córkę i naszego wnuczka. No i zdążyliśmy jeszcze przed północą, także nie jest najgorzej. Tutaj widzę, że w progu wita nas Celia, która chyba mieszka z Blanką, tak mi się wydaje. Wyraź uznanie dla gospodarza, tutaj chwileczkę z nią porozmawiajmy. Weźmy też może rozmawiaj o zainteresowaniach i potem spróbujemy zapukać do drzwi. Mam nadzieję, że dziewczyny nas przyjmą. Zobaczcie, one chyba mają te same dżinsy. Tak mi się wydaje. No widać, że nasza Elena po prostu ma taki młodzieżowy w miarę styl. No bo skoro jej córka nosi takie same dżinsy, no to jednak coś w tym musi być. Słuchajcie, porozmawialiśmy chwilę z Celią, idziemy zapukać. Mam nadzieję, że gdzieś tam nasz Przemek już śpi. Idziemy go po prostu poznać. Nie widzę tutaj nigdzie Blanki, ale możliwe, że kręci się ona w środku. Wow, jakie drzwi. Cała ściana się dla nas odsłoniła. No jak teraz tak sobie patrzę, to jest troszeczkę mały domek dla trójki Simek, bo tutaj mieszkają chyba dwie siostry i właśnie Przemek. Nigdzie tutaj na razie nie widzę mamuśki, ale jest Przemek. Idziemy go zobaczyć, porozmawiać, przytulić. Nie wiem, czy nam się uda wejść. Patrzcie, jak tutaj gra go wrzuciła, ej.
Ej, bez kitu. No, Elena się przecisnęła, zobaczcie. I poznajemy właśnie naszego wnuczka. Przytulmy go może, pocałujmy Przemysława w czoło, potem może go pokołyszmy. No myślę, że dla naszej Eleny tak samo jak było z Patrycją, ze Sławomirem i z, nie pamiętam <laughs> trzeciego imienia naszego wnuka ze strony Anety, ale myślę, że tutaj to też jest dla niej po prostu coś takiego bardzo wzruszającego, coś niesamowitego po prostu, kiedy może trzymać w ramionach swojego wnuczka, bo wiecie, dziecko to też oczywiście są duże emocje, ale wnuk, kolejne pokolenie, które jest dzięki nam, dzięki temu, że myśmy to zaczęli, no myślę, że to jest po prostu tutaj wzbudza na pewno emocje. Słuchajcie, ja zapomniałam o tym fryzjerze i o tym wszystkim, co mówiłam, że chciałabym. To może po prostu umówmy się tak, że tutaj Celia, która ma dość chyba ambitną pracę, tak mi się przynajmniej wydaje, że Celia robi coś w wojsku. Dobrze pamiętam, zaraz sobie tutaj otworzymy jej profil, zobaczymy. Celia jest naukowcem. No to wyobraźmy sobie, że Celia nie tylko jest naukowcem, co jeszcze ma zajawkę fryzjerską, co jest zresztą widać po jej uczesaniu i to ona zrobi nam tutaj jakąś zaraz fryzurkę nową, chociaż do jakiegoś stroju, także sobie tutaj za chwileczkę pozwolimy to właśnie wykonać, żeby to było, że niby córeczka nam tutaj pomogła. Nie wiem, gdzie jest Blanka, możliwe, że jest przykładowo w pracy i w tym czasie tutaj Celia sprawuje pieczę nad Sławomirem, nad Przemysławem, bo tak też po prostu może być. Dobra, słuchaj, poznałaś już swoje wnuczęcie. Mogłabyś teraz zejść, porozmawiać chwileczkę z Celią, powiedzieć, jakie byś chciała mieć te włosy, czy Celia tutaj się na to zgodzi. Dołącz do gotowania. O, możecie nawet razem coś tutaj wspólnie upiec. Nie wiem, z której strony patrzeć, bo trochę te drzwi nie znikają i trochę nam przeszkadzają, chyba że sobie zrobimy w ten sposób. Poczekajcie. Uda nam się teraz wejść do dziewczyn do środka? Kurczę, czemu nie? Dziwne. Wziąłem, że ściany mają leżeć. No nic. Wzięłyśmy się razem za gotowanie. Gdzie ty wychodzisz? Ach, na dwór, żeby razem gotować. Spoko. Chciałabym, żebyś ty też może tutaj postarała się o adopcję dziecka, tylko nie wiem, czy to jest dobry pomysł z drugiej strony, bo ten dom jest wystarczająco mały. Musielibyśmy chyba zaatakować nasze te inne dzieciaki, które mieszkają w sąsiedztwie. Weź sobie kawałek. No myślę, że po tutaj Celia zrobiła, żeby cię poczęstować. Porozmawiajcie. Mam nadzieję, że tutaj uda wam się właśnie dobrać jakiś kompromis a propos twojej fryzury. Myślę, że ty powiesz, że nie chciałabyś właściwie zmieniać koloru, może lekko upięcie, długość też lubisz, ewentualnie końcówki i tak sobie tutaj troszeczkę rozmawiacie. No i potem Celia oczywiście bierze się do pracy, także słuchajcie, wchodzimy sobie w modyfikuj, stwórz Sima i popracujemy nad wyglądem naszej Eleny. No i słuchajcie, Celia tak patrzała na tą swoją mamę i patrzała i patrzała i stwierdziła, że jej włosy faktycznie mają i dobrą kondycję, i dobry kolor, nie mają odrostu, więc bez sensu byłoby je farbować, więc tylko i wyłącznie podcięła jej końcówki i zdecydowała jej się włosy zapleść. Pokazuję Wam teraz propozycję Celi. Przepraszam, tutaj jest, o, zobaczcie, zaplotła Elenie, jaka Elena od razu się szczuplejsza wydaje, jak te włosy są dobrze schowane.
Jest to fryzura też na pewno praktyczna pod tym kątem, że wiecie, że małe dzieci, że dzieci lubią ciągnąć za włosy, bawić się, tutaj nic nie będzie naszej Elenie przeszkadzało, będą one wszystkie dokładnie spięte. Jest to fryzura zresztą z nowego dodatku, tego a propos tej biżuterii, także myślę, że fajnie tutaj się wpasowuje. Dopasowały do tego kolczyki. No i Celia też stwierdziła, że Elena bardzo wyszczuplała ostatnio, a Celia ma w swojej szafie ubrania, które zamówiła z internetu, ale przyszły za małe. I ponieważ nie zdążyła ich jeszcze zwrócić, postanowiła podarować je mamie. I dzięki temu mamy tutaj nową koszulkę, nowe spodnie. No i wydaje mi się, że look naszej Eleny chociaż odrobinę został po prostu odświeżony w jednym stroju, nie w każdym, dlatego że chciałabym, żeby ona niby upinała sobie swoje włosy codziennie troszeczkę inaczej, więc zrobiłam, że te 5 stroi na co dzień, każdy z nich ma inną fryzurę, dlatego że wiecie, no my kobiety rzadko kiedy to jest tak, że ja wstaję i ja mam zawsze kitka, tak? Zazwyczaj te włosy się właśnie zmieniają. Dobra, cały czas mam nadzieję, że tu się jeszcze pojawi Blanka, bo chcielibyśmy trochę pogratulować naszej nowej, świeżo upieczonej mamusi, ale podejrzewam, że Blanka jest po prostu w pracy. Poczekamy do tej drugiej, trzeciej, no i będziemy się pomału zwijali. Wydaje mi się zresztą mocno, że teraz jak już wejdziemy w tryb gry, to już pewnie będzie druga. Tak właśnie myślałam. O, zobaczcie, jak się Celia cieszyła, że tak odpicowała mamę. No, nasza Elena nie wygląda jak mama, jak dla mnie. Wygląda teraz po prostu nawet jak nastolatka, zwłaszcza, że tak bardzo schudła. Ale no myślę, że ona sama dobrze czuje się w swoim ciele, czuje się dobrze z tym, jak wygląda i fryzura jej się podoba. Zwłaszcza, że wiecie, włosy to nie ręka, zmiany da się cofnąć, także nie przesadzajmy. Dobra, no tutaj nadal nie ma widać nigdzie Blanki. Lecimy jeszcze na chwilkę do Przemysława, powinniśmy wracać pomału do naszych dzieci tak naprawdę. Podrzucę go troszeczkę, tutaj super skuteczną opiekę, trochę jej po prostu pomóż. Możliwe też, że Blanka po prostu po pracy postanowiła gdzieś tam jechać odpocząć, bo jest po prostu wykończona, wiecie, ma ciężką pracę, tutaj jeszcze się okazuje, że o, jest Blanka, cześć Blanka! No tak czekaliśmy, sprawdź jak się ma Blanka, zobacz co u niej słychać, bo wiecie, bardzo często jest tak, że jak się pojawia niemowlę na świecie, to wszyscy się skupiają nad tym niemowlęciem i ochy, i achy i zapomina się w tym momencie o matce, o tym, że to dla niej też jest tak naprawdę rewolucja, a tutaj czasu po prostu trzeba tej matce również poświęcić, porozmawiać, spytać się, jak można jej pomóc, co można dla niej zrobić, jak się odnajduje. I tutaj Elena doskonale o tym wie, no bo sama jest mamą, już wielokrotnie została mamą, więc po prostu zdaje sobie sprawę z tego, że trzeba dobrze dbać tutaj o mamę. Rozmawia o właściwościach kryształów, oczywiście chwileczkę też, o wartości nieruchomości, może nie o technikach fitnessu. Nie mogę na te paznokcie, po prostu wiecie co, ale se Elena strzeliła, zobaczcie te tipsy, no masakra po prostu. No ale nic, no liczmy, że szybko jej odpadną i będzie miała swoje naturalne, bo absolutnie nie jest to długość, którą chcielibyśmy zachować. Jak widzimy, nastrój jej się poprawił, także fantastycznie, że udało nam się dzisiaj wyjechać. Słuchajcie, ja myślę, że my tutaj Elenę zostawimy z dziewczynami. Niech ona posiedzi, korzystając z tego, że tam Anita opiekuje się naszymi maluchami, niech do rana tam z nimi jest. My sobie tutaj odpoczniemy troszeczkę, pogadamy z córkami, spytamy, sprawdzimy może, czy wszystko u nich w porządku, bo to są nasze dwie najstarsze córki. Myślę, że tutaj No niby nie ma się ulubionych dzieci, ale no sentyment do tych pierwszych na pewno Elena ma, ja zresztą też, więc życzmy im miłego wieczoru, już praktycznie nocy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, MissSims.